Co składa się na dobry film? Po pierwsze, pomysł. Od niego wszystko się zaczyna. To on wszystko definiuje. Potem przechodzimy do produkcji, światła, mikrofonu i kamery. Oczywiście te elementy byłyby niczym bez ludzi, którzy robią z nich użytek. Razem z tymi ludźmi staramy się łączyć naszą pracę i zabawę, aby nie być zwykłą, nudną ekipą filmową. Czy to tworzymy film na zlecenie, dokumentujemy strajk, działania ekologiczne, nasze własne fabuły, czy filmy festiwalowe. Zielona Trawka. Filmy, na jakie zasługujesz. Zaobserwuj już dziś.